No dobra, co my tu mamy?
Oddział Mewy jechał lasem, gdy nagle rozległ się przeciągły głos rogu.
To nasz zwiadowca?
Spytała wyraźnie zdziwiona królowa, obracając się w siodle w stronę Reynarda. Ten pokręcił przecząco głową.
Ciekawe. Gascon, wybierz kilku swoich ludzi, takich, co nie rzucają się w oczy. Niech zobaczą, kto tam dmie na sygnał. I do kogo.
Zwiadowcy wrócili po chwili z raportem. Na okolicznej polanie rozbili obóz żołnierze w edirńskich mundurach, przepasanych czarną szarfą ze złotym słońcem. Dowodził nimi niejaki Falbeson.
Wiem, co to za jeden.
Wtrąciła się Rayla.
Falbeson przeszedł na stronę wroga pierwszego dnia wojny wraz z całym oddziałem. Pani, taka okazja może się znów nie nadarzyć. Ukażmy tych zdrajców.
Eee, sądzę, że to jest zły pomysł. Ale tak bym zrobił.
Musimy wysłać jasny sygnał, o którym usłyszy cała północ. Od Jarugi po góry Smocze.
Zawołała królowa.
Właśnie.
Ten, kto kolaboruje z najeźdźcą, zapłaci za to głową. Szykujcie wojsko do ataku.
Rayla skinęła głową, wyraźnie zadowolona. Lyrijscy żołnierze otoczyli wskazaną przez zwiadowców polanę. Chwilę potem niebo przecięła płonąca strzała, dając sygnał do ataku.
O, zasada specjalna. No dobra. Nie wiem jeszcze, jak się redukuje <laughs> eee, wskaźnik odwrotu. Hmm. Nie wiem, czego prze... A, w sumie mogę przenieść dwie rzeczy. Zawsze coś. Z drugiej strony...
Co? Królowa Mewe? Do broni!
Co to jest? Um... Hmm. Czekaj, nie do końca rozumiem. Czemu, jak to ucie... Co?
Jak to ucieka? Dorwać go trzeba. Mamy go otoczonego, come on, co to ma znaczyć?
Raz za wozem, raz na koniu.
A, nie to. Ech.
Tak, to na pewno jest ważna lekcja. Tylko jaka?
Dałem cia. Dobra, nieważne. Muszę to jakoś usunąć. Dobra, wezmę Wagenburga na razie.
sto jeden, sto dwa, sto trzy,
Ten człowiek wiele przeszedł.
No, teraz przejdzie jeszcze więcej. No.
sto pięćdziesiąt dwa, sto pięćdziesiąt cztery.
Dobra, to teraz co by tutaj... A dobra, zróbmy tak. No. Czym podwalić? Chyba nie mam. To zrobimy w ten sposób.
No idę, już idę.
Panie, panie litości, poddajemy się.
To było dość proste.
Zdrajcy zmuszeni do uczciwej walki musieli uznać wyższość lyryjskich żołnierzy. Meve własnoręcznie strąciła Falbesona z wierzchowca, po czym zerwała mu przyłbicę. Twarz, którą zobaczyła, budziła raczej współczucie niż nienawiść. Falbeson był stary i schorowany, o czym świadczyła jego pokryta liszajami cera. Rycerz z trudem dźwignął się na kolana, po czym wyciągnął dłoń w błagalnym geście.
Pani, znaj litość. Nilfgaardczycy zmusili mnie do zdrady, grozili torturami.
Meve czuła na sobie wzrok żołnierzy. Czekali na jej decyzję. Jak postąpi ze zdrajcą? Czy rzeczywiście każe go stracić ku przestrodze innym?
No spoko, ja cię torturować nie będę.
Nie musisz się już obawiać tortur.
Powiedziała Meve.
Egzekucja będzie szybka.
Falbeson próbował jeszcze złapać królową za nogi, skamląc o litość, ale ta odtrąciła starca zdecydowanym ruchem. Chwilę później kołysał się na drzewie, powieszony na czarnej szarfie ze złotym słońcem, którą przepasał swą zbroję.
No, tyle w temacie. Odnoszę wrażenie, że to będzie miało jakieś długotrwałe złe konsekwencje, ale... Wygląda jak logiczna decyzja. Hej! No. Nie stawaj na drodze mojej chciwości. <laughs> Dobra, trochę hajsu już nazbierałem, ale jeszcze chyba za mało na to, co potrzebuję. A właśnie, jeszcze jedna rzecz. A, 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 a. Czy ja przypadkiem tych e... Nilfgaardczyków nie wykopałem? Tak, wykopałem ich z armii. E... Tak, czas to podmienić na coś innego. Kosynier... E... No, dziewięć wymaga. Procarza wywalę. Szabrownik niech zostanie. Nasz trzech wargamurucha nie potrzebuję. Tak i tak jestem ustawiony. No. Przyjrzmy się mapie może. Co ja tu jeszcze mam? To jest jakiś gród. Jeszcze więcej czegoś do podniesienia. Czego oni pilnowali? No. Myślę, że da się chociaż wejść. A podejrzewam, że można było tam wejść, gdyby ten, gdyby się go oszczędziło. No cóż. Czy jedne konsekwencje byłyby szybsze? No. Okolica wygląda malowniczo zaiste. Tylko kurde... No to jeszcze coś jest na górze. Więc zanim pójdę tutaj w prawo, jeszcze się cofnę. Czekaj, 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 czekaj.
Hmm. Królowa Aedirnczycy musieli wycofywać się stąd w pośpiechu. Porzucili swoje namioty, tabor, gdzieś nawet część wyposażenia. W kwaterze dowódcy żeśmy coś takiego. Nie wątpię, że będziesz wiedziała, jak zrobić z tego użytek pani. O. Kompresja. Dobra, zobaczmy, co daje kompresja. Gdzie ona? Jaka ta kompresja? A tu jest. O, w mordę. <laughs> Oj tak, chcę to. A... <laughs> Bardzo sympatyczne. A właśnie, nie porozmawiałem z tą Isbel.
Pani, dobrze, że przyszłaś. Musimy porozmawiać.
Tak? W czym rzecz?
Spędziłam trochę czasu z twoimi żołnierzami, kiedy ich opatrywałam. Darzą cię ogromnym szacunkiem, poszliby za tobą w ogień.
Cieszę się. To dobrzy ludzie.
Tak, zbyt dobrzy, by umierać na tej bezsensownej wojnie.
Słucham?
Obie wiemy, jak liczna jest cesarska armia. Nawet z pomocą królów północy byłoby ci ciężko wygrać, pani, a to oczywiste, że nie możesz na nich liczyć.
Tak, tak, czarnych jest więcej i są lepiej uzbrojeni, ale nie mogą być wszędzie naraz. Popełnili błąd, rozciągając front. Zamierzam to wykorzystać.
Obyś miała rację, pani. Od tego zależy życie twoich ludzi. Ha, jesteś dumna, uparta i pewna siebie. Zupełnie jak ja w twoim wieku. Może to i dobrze. Czas pokaże. A póki co, w czym mogę ci służyć?
Nie jesteś wiejską znachorką, to oczywiste, ale nie wyglądasz też jak pozostałe czarodziejki z północy.
To prawda, nie korzystam z glamarii. Doszłam do wniosku, że ciało powinno się zestarzeć, taka jest kolej rzeczy.
A, to brzmi jak druidyczne brednie o harmonii i równowadze.
Druidzi cieszą się złą renomą, ale mają sporo racji. Z życia wbrew naturze nie wynika nic dobrego.
Czy dlatego nie nosisz butów?
Ha, nie, po prostu lubię czuć trawę pod stopami. Powinnaś sama kiedyś spróbować.
Hm. Zastanowię się nad tym.
Jednak wolę nosić te sabatony.
Muszę iść, obowiązki wzywają.
Znaczy no, w tym momencie nie sabatony, tylko buty, ale...
Oczywiście. Będę tutaj, gdybyś mnie potrzebowała, pani.
No. Skoro dialog skończony, możemy ruszyć dalej. Okej, to załatwię później. Na razie skoczę tam na górę, bo tam jest walka. Nie mam niestety dość czasu na długie nagrywanie w tym momencie, ale poczłapię tutaj na górę i zobaczmy. O proszę, jeszcze jakieś łupy. Do cholery jest. Jeszcze nie wczyty mapę, bo się pogubiłem. Nie, nie pogubiłem się, okej, spoko. E, schodzę górę. Na razie. E, ruchujemy Ewę. No, jeszcze więcej Nilfgaardczyków. Po cholerę siedzą tej spalonej ziemi. Come on. Pokaż mi tutaj coś sensownego. O, jest. Jak najbardziej. No to ruszamy. Co my tu mamy?
Mijając niewielką rzeczkę, Meve poleciła żołnierzom uzupełnić wyczerpujące się zapasy wody. Ci wkrótce wrócili, ale z pustymi bukłakami, wyraźnie poruszeni.
Pani, ta woda ma... ma posmak krwi.
Meve nie pozostało nic innego, jak podjąć marsz. Walcząc z pragnieniem, królowa zastanawiała się, czemu przypisać niezwykłe wydarzenie. Czy był to omen?
Zwłoką?
Boska przestroga? Wkrótce poznała prawdę. Idąc w górę rzeki, Lyryjczycy dotarli do niewielkiego rozlewiska, na którego powierzchni kołysały się dziesiątki trupów. Wzrok Meve przykuło ciało młodej kobiety, długie włosy falujące na wodzie, szeroko otwarte oczy, w których odbijało się niebo, zadarty nos obsypany piegami i rozcięte w poprzek gardło.
Zatrzymamy się tu
Powiedziała spokojnie królowa.
i damy tym ludziom godny pochówek. A ty, Reinhard, roześlij zwiadowców. Niech nie wracają, póki nie ustalą, co tu się stało.
Żołnierze wrócili jakiś czas później, prowadząc bosego mężczyznę, którego znaleźli w lesie. Twierdził, że pochodzi z mrozów położonej nieopodal osady, tej samej, co zamordowani wieśniacy.
Pani, do wsi zajechali Nilfgaardczycy. Dowodził nimi generał Wrygew. On kazał zapędzić wszystkich na brzeg, całą wieś i zamordować, a ciała we wodę wrzucić. Ja jeden uciekłem.
Meve oddała mężczyznę pod opiekę medyków, po czym kazała zwinąć obóz. Jechała na czele kolumny z Reinhardem u boku. Ściskała lejce w dłoniach tak mocno, że zbielały jej kłykcie.
Wiemy, gdzie stacjonuje ten cały Wrygew?
Wedle szarych gońców rozbił obóz na wschód stąd.
Złóżmy mu zatem wizytę.
Zabili wszystkich jak
A.
Miłka, Bezrad, Kryścin. Wszystkich zabili. Do ostatniego.
Hmm, świeża mogiła. Po Nilfgaardcu. U. Nie, walić to, mam wrażenie, że mogły być jakieś złe skutki z tego. E, trupojady czy coś. Dobra, patrzmy, co my tu jeszcze mamy. Dobra, idziemy pogadać z tym generałem.
Mogłem pobiec po pomoc, ale bałem się. Bałem się, że czarni mnie usłyszą.
Pewnie, żeby usłyszeli. Zresztą kto by tutaj pomógł do ciężkiej cholery? Dobra, chodźmy pogadać z tym całym generałem.